W tym roku, jak w poprzednich, rozdajemy takie oto opaski e, dla dzieci. Takie oto opaski dla dzieci, e, które, na których piszemy numer telefonu i e, imię i nazwisko rodzica. Dzięki temu, jeżeli dziecko się zagubi w tym wielkim tłumie na plaży bądź gdziekolwiek indziej w gminie, e, można skontaktować się z rodzicem bądź z opiekunem, żeby pomóc takiemu dziecku biednemu, które się zagubiło. Opaski są dostępne przede wszystkim u ratowników tutaj na plaży, ale też u strażników granicznych, u strażników miejskich i w informacji turystycznej u nas w Władysławowie. Ostatnio nawet trzy kolonie hurtowo wzięły większą ilość opasek już na, na zaś na, całe, na cały pobyt swój.
Większość ludzi, którzy ma dzieci, chce te opaski, przychodzi do nas po nie, my je rozdajemy, staramy się też we własnym zakresie trochę rozdawać te opaski. Instruujemy tych plażowiczów, co wpisać, jak wpisać, gdzie wpisać. Przede wszystkim wpisać numer telefonu rodzica. Można ewentualnie również dopisać imię i nazwisko dziecka, ale najważniejszy jest ten numer telefonu.